Asystentka pana posła Piotra Domańskiego, a jestem dyrektorem biura posła Domańskiego. Miło mi.
Serdecznie witam na naszym pięćdziesięciopięcioleciu powstania Inspekcji Sanitarnej oraz dziewięćdziesięcioleciu powstania służb sanitarnych. Powiatowa Stacja w Przemyślu realizuje obecnie zadania według własnych kompetencji na terenie miasta Przemyśla i powiatu przemyskiego. Jest, jak już powiedziałem, stacją nadzorową, prowadzi bieżący nadzór sanitarny zapobiegawczy oraz pobór próbek. W ramach własnej struktury posiada siedem oddziałów merytorycznych, to jest oddział epidemiologii, higieny żywności, żywienia i przedmiotów użytku, higieny komunalnej, higieny dzieci i młodzieży, higieny pracy, higieny oświaty i promocji zdrowia oraz oddział zapobiegawczego nadzoru sanitarnego. Powiatowa Stacja w Przemyślu ma pod nadzorem około stu trzydziestu zakładów obrotu i produkcji żywności, dwieście pięćdziesiąt zakładów użyteczności publicznej, dwadzieścia pięć wodociągów, sto trzydzieści szkół i przedszkoli, dwieście siedemdziesiąt zakładów pracy, siedemdziesiąt siedem opie-, zakładów opieki zdrowotnej, w tym dwa duże szpitale wojewódzkie. Lepiej, skuteczniej, bardziej ekonomicznie jest przeciwdziałać, zapobiegać, promować, uświadamiać, niż leczyć i usuwać powikłania trudne do przewidzenia. Dziękuję bardzo.
Ja zapraszam zastępcę głównego inspektora sanitarnego, pana Jana Orgelbranda, tutaj na scenę.
Wiem, że są same kłopoty, że pensje są dziadowskie, mimo to wytrwaliście, że warunki pracy są trudne, mimo to trwacie i za to wam, i za to wam serdecznie dziękuję, ponieważ to jest najlepiej rozumiane poczucie służby publicznej, właśnie takiej niekoniecznie zawsze w świetle reflektorów, nie zawsze na pierwszych stronach gazet, czasami z dużymi oporami wśród ludzi, których, o których zdrowie się dba, ale, ale zawsze, jak to mówi młodzież, do przodu. Jesteśmy chyba jedną z niewielu instytucji służb publicznych, Pani wojewodo, panie starosto, panie prezydencie, która dostarczy wam wysoko wykwalifikowaną kadrę. Na palcach można policzyć ludzi, którzy mają zaledwie średnie wykształcenie. To jest nie tylko wyższe wykształcenie, to jest wyższe wykształcenie poparte kolejnymi specjalizacjami i studiami podyplomowymi. I mówię to z, z pełną odpowiedzialnością. Także wasze zdrowie jest w dobrych, w dobrych rękach, panowie i panie. Yy, to, I chciałem powiedzieć, w dobrych rękach Polsko.
Zapraszamy pana posła Marka Rząsę.
Panie ministrze, panowie inspektorzy, panie prezydencie, panie starosto, bardziej będę występował jako Marek Rząsa niż jako poseł. A dlatego, że z sanepidem, proszę wybaczyć to słowo, ale mm, tak go pamiętam. Jestem emocjonalnie związany, bo moja mama pracowała w sanepidzie przez długie lata, w higienie szkolnej. Jako dziecko, jako młody chłopak. Ciągle o tym sanepidzie słyszałem. Widziałem, jak mama szła do pracy i brała dwie pary butów. Pytam się, po co? Bo jadę dzisiaj do wsi, gdzie nie ma drogi, a ja muszę być w tej szkole. Muszę spotkać się z nauczycielami, z dziećmi. I wracała, te buty były całe obłocone. I wiedziałem, dlaczego miała te buty. Pamiętam Grodzką, pamiętam Kamienny Most, pan Morycz, pani Butmankiewicz, pani Czajka, pani Danusia, której nazwiska już nie pamiętam. To te twarze z mojej młodości. I dlatego dołączam się oczywiście do życzeń. Nie zacząłem od życzeń, ani od podziękowań, bo to jest takie naturalne po prostu. Ja dziękuję Sanepidowi Przemyskiemu za wszystko to, co dobre i Sanepidowi Przemyskiemu życzę również to, co dobre. Strasznie żałuję, że nie ma tu mamy, ale pewnie gdzieś tam z góry widzi. Dziękuję.
Szanowni Państwo, będę miał przyjemność wręczyć właśnie pracownikom Powiatowej Stacji Sanitarnej wyróżnienia, dyplomy uznania za pracę w Powiatowej Stacji, za realizację zadań z zakresu zdrowia publicznego na terenie miasta Przemyśla i powiatu przemyskiego. Dyplom uznania dla pani Marii Butmankiewicz za trzydziestotrzyletnią pracę. Dyplom uznania dla pani Anny Karwańskiej za trzydziestotrzyletnią pracę. Dyplom uznania dla pana Witolda Pawlaka, byłego dyrektora Powiatowej Stacji.
Za trzydzieści dwa lata pracy. Dyplom uznania dla pana Stanisława Szermety. Zapraszam. trzydzieści dwa lata pracy. Dyplom uznania dla pani Lidii Krzywuckiej. Za trzydzieści jeden lat pracy. Dyplom uznania dla pani Krystyny Pusz za trzydziestojednoletnią pracę. Dyplom uznania dla pani, pani Haliny Wołk, trzydzieści lat pracy. Dyplom uznania dla pani Małgorzaty Borek, dwadzieścia dziewięć lat pracy. Dyplom uznania dla pani Marii Wąsal, dwadzieścia osiem lat pracy. Dyplom uznania dla pana Romana Sielskiego, dwadzieścia sześć lat pracy. Dyplom uznania dla pani Haliny Jefimow, dwadzieścia sześć lat pracy. Dziękuję. Dyplom uznania dla pani Joanny Machnik, dwadzieścia sześć lat pracy. Dyplom uznania dla pani, pani Renaty Pięta, dwadzieścia pięć lat pracy. Dyplom uznania dla pani Jolanty Drymajło za dwadzieścia pięć lat pracy. Pani Grażyna Dratwa, dwadzieścia cztery lata pracy. Dyplom uznania dla pani Łucji Kierkało, dwadzieścia dwa lata pracy. Dyplom uznania dla pani Bożeny Zając, dwadzieścia jeden lat pracy. Dyplom uznania dla pani Jolanty Pruchnik.